Cześć! W dzisiejszym materiale pokażę Ci, w jaki sposób przylutować złącza antenowe typu S M A. Pokażę Ci krok po kroku, w jaki sposób powinieneś to wykonać. Przypominam także o subskrypcji kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żebyś niczego nie przegapił. A tymczasem zapraszam na materiał. Co będziesz potrzebował, żeby przylutować własne złącze typu S M A? Po pierwsze odpowiedni zestaw końcówek, czy to żeński, tak jak w tym przypadku, czy też męskie. Procedura jest podobna, obudowy różnią się delikatnie między sobą. W przypadku męskich to one tutaj mają trochę inaczej ten otwór rozwiązany. Mają dodatkowy otwór do lutowania tutaj, natomiast te żeńskie tego otworu nie mają. Natomiast to się dosyć podobnie wykonuje, tego typu złączki. Od czego zaczynamy? Musimy obrać przewód antenowy i w jaki sposób ustalić, ile go musimy obrać. Wkładamy najpierw przewód antenowy do środka i patrzymy, jak głęboko wchodzi tutaj ten oto przewód. Następnie połowę z tego musimy całkowicie obrać z tej, yy, z tego metalu izolującego tej masy anteny, a resztę zostawiamy później na przylutowanie. I tak, w przypadku tych żeńskich, gdy nie mamy otworu lutującego tutaj, to tą masę musimy trochę dalej obrać do tego miejsca, żeby łatwiej było nam przylutować. Jeżeli mamy otwór w obudowie punktowy, tak jak jest w przypadku tych męskich, to możemy masę na równo obrać z końcem tutaj tej złączki i będzie ok. Wydaje mi się, że jest ok, nawet troszkę za dużo, ale nic nie szkodzi w tym przypadku. Można później oczywiście termokurczkę na to włożyć. W tej chwili musimy delikatnie obrać ten oplot zewnętrzny, metalowy, na odległość około pięciu do czterech milimetrów, nie więcej, nie ma potrzeby. Wszystko też zależy od wtyku wewnątrz, bo czasami niektóre wtyki mają inną budowę, więc musisz się przyjrzeć, jak wygląda budowa, e, takiego wtyku. Polecam też kupić więcej wtyków, bo może za pierwszym razem ci nie pójść wykonanie tego typu operacji, więc lepiej mieć zapas ich. W ten sposób jest ok. Następnie co musimy zrobić? Musimy żyłę dodatnią obrać z, z izolacji. Wykonujemy to na około długość jednego, maksymalnie półtorej milimetra. Sprawdzamy, czy to jest dostateczna długość, żeby weszła ta końcówka do elementu aktywnego złączki. Jak rozpoznać, która strona jest do lutowania, a która nie? Strona do lutowania zawsze ma otwór mały, przez który między innymi podajemy później cynę. Wydaje się, że to jest ok. Zatem możemy w tej chwili umieścić czy to w imadle, tą końcówkę, czy w trzeciej rączce. W ten sposób delikatnie, żeby jej nie zgnieść. I w tej chwili tak. Bierzemy lutownicę i pobielamy końcówkę tej anteny.
Możemy też pobielić w przypadku tego złączki tutaj wejście, tak żeby wkład-, podczas wkładania, e, podczas wkładania tej anteny, żeby po prostu więcej cyny w środku się dostało. Wtedy antena będzie lepiej dolegała. Prostujemy sobie wszystko tutaj, żeby to było proste, żeby łatwo było to włożyć. Nie wiem, czy to na materiale widać, ale poprawnie przylutowany przewód powinien w miejscu kończenia się izolacji powinien od razu być ten element od złączki. W tej chwili należy to włożyć do nowej złączki. Patrząc przy okazji, czy to wszystko mniej więcej dobrze tu wygląda, ta zdjęta izolacja z części pasywnej anteny, masy. Delikatnie to wkładamy. Pasuje. Zatem wyciągamy, nakładamy termokurczkę na przewód. Delikatnie możemy to pobielić cyną w przypadku tych grubszych złączek. W przypadku tych cieńszych nie polecam przed wkładaniem pobielać cyną, ponieważ nam nie wejdzie później ten przewód. W tym przypadku możemy to delikatnie pobielić, żeby już mieć tutaj trochę cyny w środku. Zatem ponownie wkładamy do środka. Sprawdzamy, czy tutaj te złącze doszło do końca. To jest istotne. Zaciskamy złączkę do imadła, tak żeby tutaj dobrze leżała. Termokurczkę odsuwamy. Grzejemy w tej chwili masę tak, żeby przylutować ją do obudowy złączki. Natomiast musimy uważać, żeby nie zagrzać za bardzo całej długości przewodu, żeby ta termokurczka w tym miejscu się nie zacisnęła nam. Zatem przykładamy grot, przykładamy cynę. Chwilę potrwa, zanim to złapię. Najpierw z jednej strony, później z drugiej. W ten oto sposób. Chwilę czekam, aż to ostygnie, ponieważ w tej chwili to wszystko jest gorące. I w tym momencie, jeżeli wszystko ostygło, możemy przesunąć termokurczkę na dół. Nawet spróbować ją tutaj naciągnąć. W moim przypadku ta termokurczka trochę za mała jest, ale to nic nie szkodzi. Bierzemy hot aira i sobie przygrzewamy całą tą termokurczkę, tak żeby ona, no, ona nam tutaj zasłoniła to miejsce i wzmocniła. I tak wygląda cała filozofia zarabiania tutaj tych oto złączek. W tym materiale pokazałem Ci, w jaki sposób przylutować złącza antenowe typu S M A. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, daj łapkę w górę. Przypominam także o subskrypcji kanału i kliknięciu w dzwoneczek. A tymczasem dziękuję za uwagę i pozdrawiam.